O kurde. Nie wiem, od kiedy dropy mają lądowanie. O! O! No jasne. O i kolejny chyba amor połamany, widzowie. Fajnie, fajnie tu mają. O, lądowanie, dzięki. Pozdrawiamy Enduro Trailsy. O, no spoko. Stepa, który wybija do przodu. Dobre. Siema. Więc tak jak widzicie na wstępie, jestem na Enduro Trailsach dzisiaj. I plan był taki, żeby początkowo pojechać jakiegoś Dziabara albo Sahairę. Ale w sumie stwierdziliśmy, że pojedziemy na rozgrzeweczkę Rock'n'Rolle i potem Bystrego, żeby zobaczyć jak w ogóle, w jakim stanie są trasy. No i się bardzo zawiodłem, bo Rock'n'Rolla co prawda jeszcze jakoś znośna była. Potem dopiero w połowie te stoliki to już było tak średnio, bo były źle wyprofilowane. No ale yy, Bystry to już w ogóle się zawiodłem. Wszystko krzywe, wybicia napieprzają do przodu na stolikach zamiast do góry i nic się nie da pojechać, skoczyć, bo albo jest na flat, albo się nie dolatuje, albo na dzioba bije. Tragedia. No ale dobra, zawiodłem się na tamtych trasach, ale że jak już zjechaliśmy Bystrym, no to jedziemy na Kozią Górę i zjedziemy sobie w sumie chyba D H plusem najlepiej, bo wydaje mi się, że będzie najfajniejsza trasa. Yy, no i tam jeszcze chyba nie zawiodę, bo ostatnio byłem z Piotrkiem i z Dominikiem. Tutaj, czy tam tutaj wam się wyświetla odcineczek, możecie sobie kliknąć, obejrzeć. Ale podjeżdżam, no i zobaczymy, co będziemy zjeżdżać. Dobra, także szybka zmiana planów, jedziemy jednak na kamieniołom. Ale nie wiem, mogę wam wrzucić e, jakieś szybkie przebitki, jak będą fajne hopki czy coś. E, fajne zjazdy. No tak to, no to będziemy się widzieć za chwilę na Szyndzielni, bo dzisiaj raczej na tamtych trasach będę sobie katował. No bo w przyszłym tygodniu, w weekendzik, joyride'ik. Także trzeba poćwiczyć sobie jeszcze techniczkę i startować w zawodach.
A,
Dobra, teraz na chwilę się jeszcze wtrącę, ponieważ chciałem wam pokazać trasę, która nazywa się Bebok. Jest to trasa z Klimczoka, która no, jest naprawdę mega fajna, strasznie długa, są mega fajne zjazdy, jakieś tam ścianki. I nie jest to trasa stworzona przez y, Enduro Trails, tylko jest to stworzona trasa przez jakby ludzi, którzy mieszkają w Bielsku lub w okolicach. No i jest ona naprawdę mega długa, z samego Klimczoka aż do Zapory. No i naprawdę jest o czym mówić, jest co oglądać, także zapraszam.
O, ho, ho. Fu.
Uhuhu, ale było kąpanie. Uj.